Witam, siema, tu Karol z Torunia. Dzisiaj, korzystając z okazji, że mam wolne popołudnie, jest, ostatnie, jest taki ostatni, ostatni dzień z taką ładną pogodą pewnie w tym roku, to pomyślałem, że wybiorę się na taki mały spacer do, do toruńskiego ogrodu zoobotanicznego. Ogród jest położony na Bydgoskim Przedmieściu, tu jest ulica Bydgoska. W zasadzie jest no pewnie kilkaset metrów od Starego Miasta, bo tam już widzicie, tam już widzicie w oddali Stare Miasto, bardzo bliziutko. Jedynie to jest problem ze znalezieniem miejsca, miejsca na, na parkingu, jak ktoś samochodem przyjedzie, ale można sobie spokojnie dojechać tutaj tramwajem. No to dzisiaj skoczymy sobie do, do tego ogrodu zoobotanicznego. Ja w tym, ogro-, ja w tym ogrodzie już nie byłem y, z kilka lat, więc, więc, więc chętnie się tutaj przespaceruję. Zobaczę, czy może coś przez ten czas się, się zmieniło. Y, no wejście mamy do ogrodu, mamy już tutaj kawałeczek dalej. No to, to ja idę, kupuję bilet i włączę się już na miejscu. No to jestem już w środku. Tu mamy w takiej budce, mamy kasę biletową. Bilecik zakupiony, kosztował, kosztował zaraz za czym ile, nie pamiętam. Chyba z piętnaście, z piętnaście złotych. To zależy zresztą <clears throat> o której porze roku, bo teraz jest piętnaście złotych, ale chyba już od, od, od końca, od listopada będzie chyba tam dziesięć czy dwanaście złotych. <clears throat> No dobra, to przejdziemy się po tym parku, po tym ogrodzie. To jest ogród zoobotaniczny. W zasadzie to y, tutaj y, pierwszy jakiś ogród, początkowo ogród botaniczny, to powstał już pod koniec osiemnastego wieku i powstał, powstał na terenach, gdzie były posiadłości, y, podtoruńskie posiadłości y, bogatych y, rodzin toruńskich patrycjuszy, czyli takich no rodzin. Aha, tu jeszcze po drodze, bo ja będę coś tu opowiadał, ale po drodze będę oczywiście chciał wam pokazywać. Tutaj co mamy? Platan klonolistny. Z tego co pamiętam, to taka dość, dość rzadkie drzewo. Bardzo duże. U góry z ogromną naroślą, z hubą, z pasożytem niebożym. Zobaczcie sobie, jaki ten, jaka ta narośl, ta huba, jaka jest duża. Jaka jest duża. Dobra, będziemy szli dalej. No i, i powstał, powstał tutaj pod koniec tego osiemnastego wieku. Prędzej tutaj były, tak jak mówię, yy, pozamiejskie, podtoruńskie posiadłości tych patrycjuszy. One jako, jako chyba z tego co tam kojarzę, jako y, obiekty zadłużone trafiły właśnie pod koniec osiemnastego wieku do Johanna Gottlieba Schulza. To był taki toruński doktor medycyny, medyk, a z zamiłowania bo, botanik. I on właśnie... A dobra, tutaj mamy tak. O, patrzcie. Bożo, coś, coś Bożego jest. Bożodrzew gruczołkowaty.
Wysokie, bardzo wysokie drzewa. Liście mają podobne trochę, trochę do akacji, ale tutaj wysoko, wysoko rosną bez żadnych gałązek i dopiero na samej górze, tam w koronie mają, mają trochę liści. Liście, tak jak mówię, podobne do akacji. Dobra, lecimy dalej. No i właśnie, właśnie ten pan Johann Gottlieb Schulz, on wtedy tutaj jako, jako dzierżawca, czy jako właściciel tych terenów zorganizował taki, taki pierwszy, pierwszy park, pierwszy ogród botaniczny. Nasprowadzał tutaj podobno całą masę egzotycznych roślin, yy, zbudował taką małą architekturę typu jakieś tam stawiki, oczka wodne, yy, strumyczki, yy, altanki. Zbudował też pierwszą, pierwszą ptaszarnię i domek ogrodnika. Yy, on po śmierci w ogóle, on w ogóle zapisał, zapisał po śmierci yy, ten, ten ogród botaniczny, który stworzył. A tutaj mamy mapę. Mamy mapę, może no wam jeszcze pokażę mapę. Zapisał po śmierci toruńskiemu Gimnazjum Królewskiemu w Toruniu. No i w zasadzie tam za, za czasów, kiedy był, kiedy był w rękach tego gimnazjum, to tak tam no szczególnie ten ogród jakoś się, się dużo nie rozwinął, częściowo trochę podupadł. Później, później dopiero w okresie dwudziestolecia międzywojennego troszeczkę, troszeczkę ten, ten ogród botaniczny odrestaurowano, odnowiono ścieżki, nasadzenia, takie sprawy, no ale w całym ciągu by był to, w, ca- w dalszym ciągu był to wyłącznie ogród botaniczny. Ogród botaniczny. No i, no i dopiero, dopiero w zasadzie gdzieś tak w latach siedemdziesiątych, w latach no, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dwudziestego wieku w zasadzie tutaj zaczęto sprowadzać do tego, na, do tego ogrodu pierwsze zwierzęta i wtedy, i wtedy tutaj jakby od tego czasu, od tego czasu naj, najbardziej ten park zaczął się rozwijać. No a tak naprawdę, tak naprawdę to miano ogrodu zoobotanicznego, czyli takiego ogrodu, gdzie oprócz, gdzie oprócz roślin są też zwierzęta, to w zasadzie ten, ten ogród zyskał miano w latach chyba tam od lat dziewięćdziesiątych. No i tak, tak z roku na rok, od tych lat dziewięćdziesiątych aż do ówczesnych lat w zasadzie tutaj był y, co roku troszeczkę ten ogród rozwijany do takiego stanu, jak jest dzisiaj. Ogród jest w ogóle bardzo, bardzo malutki, bardzo malutki. Jeżeli ktoś tam y, gdzieś y, ma bliżej Płock czy Poznań, no to, to wiadomo, że lepiej wybierać się tam, bo w Toruniu jest ten ogród malutki, no ale malutki jest z tego względu, że jest tak strasznie, strasznie blisko Starówki. Zresztą no nie wiem, czy gdzieś, gdzieś w Toruniu, w czy gdzieś w mieście w Polsce jest, jest też drugi taki ogród zoobotaniczny położony tak właśnie blisko Starówki, bo tak jak wam tam pokazałem, to jest no maksymalnie kilometr. No, no i z tego względu jest taki, jest taki dość mały. No ale, ale jak ktoś akurat nie może jechać, jechać do tego Poznania czy tam do Płocka, no to też może sobie do Torunia zajrzeć. Tu mamy wybieg jakiś, nie wiem co to są. A, tu zobaczymy co to jest.
A, pan, panda mała i muntjak chiński. Specjalnie wybrałem taki dzisiejszy jeszcze dzień, w miarę ciepły, z nadzieją, że tutaj, że tutaj troszeczkę... A, jest tam w tym domku, go widzę, ale nie chcę z chałupki wyjść. Z tego względu wybrałem taki dzisiejszy dzień, z nadzieją, że może jeszcze w związku z tą taką ciepłą pogodą troszkę tych, tych zwierząt na, na wybiegu uda się zobaczyć. No jak nie, to nie. No ale ja się tutaj przejdę, pospaceruję. <clears throat> Tutaj mamy, widzicie, całą masę roślin. Tam ogromny, ogromny, ogromny dąb. Naprawdę bardzo duży. Widzicie? Potężna korona. Tutaj mamy jakiś, tu mamy klony. Z kolei tu jest przygotowana taka jakaś e, rośliny miododajne, miododajne, pewnie jakaś łąka jest urządzana. Powiem szczerze wam, że, że dość długo, dość długo, z kilka lat mi tutaj w tym, w tym ogrodzie zoobotanicznym nie było, więc tak do końca też wszystkiego tu nie pamiętam. Będę musiał sobie przypominać. Czasu nie mam też zbyt dużo, bo jest już, jest już przed, przed godziną szesnastą, a, a ogród jest otwarty do osiemnastej, więc będzie trzeba się szybko tutaj ogarniać. No ale zresztą z drugiej strony chcę też szybko ogarniać, żeby też ten film nie trwał, nie trwał nie wiadomo jak, jak długo. <clears throat> Tu mamy po drodze jakieś, zobaczcie, jakie jeszcze ładnie, ładnie kwitnące róże. Róże. Tutaj właśnie jest, jest bardzo dużo, dużo roślin. Podejdę jeszcze, o, tu jest krzak kaliny. Podejdę jeszcze do tego całego mandżuka chińskiego, może będzie go stąd widać, widać w tej chałupce. A, widzicie? Tam jest, o. Tylko powiem wam, że bardzo ciekawe, z, bardzo ciekawe z wyglądu, z wyglądu zwierzę. Trochę jak sarenka, ale tak specyficznie wygląda. Ogólnie, ogólnie to ja wam powiem, że no nie jestem za, szczególnie za tymi, za tymi ogrodami zoologicznymi, no bo tam botaniczne to jeszcze pół biedy może, ale te, te zwierzęta w tych często większość, może nie wszystkie, ale większość tych zwierząt tam nie licząc jakichś gadów, gadów czy, czy jakichś takich mniejszych zwierząt, to one się tu męczą niestety, no bo te wybiegi są dla nich zbyt małe. Yy, często są też trzymane w zbyt małych stadach. O, o tu w tym miejscu mamy, mamy kangura. Postaram się wam go zbliżyć.
Ale o, tam sobie siedzi. Niestety w tym telefonie na zbliżenie jakość jest kiepska. Siedzi sobie, nie rusza się. No ja wam powiem szczerze, że ogólnie to nie jestem tam zatrzymaniu, za zatrzymaniem specjalnie zwierząt w tych ogrodach zoobotanicznych. No jeszcze, jeszcze rośliny to tak, ale, ale te zwierzęta to prawda jest taka, że one no niestety w większości przypadków tu mają, jaki by, jaki by nie był ten ogród, to mają zbyt małe tutaj też pewnie yy, te, te wybiegi. Często są też to zwierzęta, które potrzebują żyć w większych stadach niż takie, jakich są. O, tu mamy, zobaczcie, struś boży. Struś emu. Jeden i drugi. Leżą sobie na piasku. Te pióra to mają, to mają trochę jak futra. Zobaczcie, jaki, jak ładny kolorystycznie ma boki głowy, boki, yy, no głowy, szyi, szyi. Ładne zwierzątka. No może żeby wstało, ale nie chce wstać, leniwy. Jeden i drugi. No i spójrzcie sobie, no takie, takie, takie strusia mają, no taki wybieg. Malutko trochę, no malutko. <coughs> Tutaj w okresie letnim y, jest takie oczko wodne z fontanną. Oczko wodne z fontanną. Tam już mamy na, na tym y, nasypie mamy jakieś przedstawiciele parzystokopytnych. A, markury turkmeńskie. No to czyli jakieś kozy takie. No ale też no, na takie zwierzęta stadne, na takie zwierzęta kopytne. Patrzcie, jaki tu jest mały wybieg trochę, no ale... A tam już w ogóle za płotem, tam już za płotem, za tym wzgórzem jest, zaraz tramwaj jeździ. Yy, ulica Bydgoska jest i normalnie domki mieszkalne. Siedzi sobie tam potężny kozioł, widzicie? Siedzi sobie u góry i pilnuje stada swych samic. O, tam jedna, jedna w tym takim domku siedzi sobie i wcina siano. No tu jakaś kuska albo mniejsza taka. Nie, to chyba jakaś młoda. No jaka malutka. Co ona tutaj sobie zajada? Chyba jabłka albo orzechy. Nie, to chyba... Jo, orzechy włoskie. Be, be.
No a tam, a tam jest ten samiec. Powiem wam, że tak stąd nie widać, ale skubaniec tam siedzi, o. Skubaniec te rogi to ma naprawdę potężne. Siedzi sobie na skałce, no i obserwuje swoje stado. Markhor turkmeński. Z Azji. <coughs> Dobra, lecimy dalej, bo to kurczę, nie można takich długich filmów nagrywać. Lecimy sobie dalej. Tutaj pewnie kolejny jakiś, co to jest? A, Arui. No też jakaś koza taka, no. Widzicie, też jakaś koza. Ale gdzie to one są? Nie wiem, gdzie są. Pochowały się. Tutaj mamy... Co to są? Żubry? Nie, to chyba nie są. Nie, to nie są żubry, ale... Nie wiem szczerze, co to są za strzał? Nie, to chyba żubry nie są, to są jakieś... Ale zobaczymy. A, tu mamy alpaki. Tu jest jakiś goral chiński, ale gdzie on tam jest? Gdzie on jest? A, tam z tyłu siedzi. No też jakiś taki zwierzak parzystokopytny, podobny do kozy, tylko takie ma gęściejsze futerko. A idzie do mnie, może przyjdzie sobie. Idzie, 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 idzie. Chodź kolego, chodź. Chodź tutaj. No nie chcę przyjść do siatki, ale zobaczcie już po liściach, jak się, jak już jesień się zbliża. Takim alpakom w, futer, w tych futrach to w zimę będzie cieplutko.
Dobra, lecimy dalej. Tu jeszcze z góry cały czas mamy... Nie wiem, kurczę, co to są? No takie żubry to nie są, ale rogi trochę jak u bawoła. Yy, pysk trochę podobny, taki bardziej do, do, do łosia. Pójdę z drugiej strony, to, to przeczytam, co to są za zwierzęta, ale wam szczerze, że nie wiem. Kiedyś to wiem, że tutaj żubry były, ale nie wiem, czy jeszcze w dalszym ciągu są. Te żubry to chyba... Żubry i, i niedźwiedzie tutaj w tym, w tym ogrodzie zoobotanicznym to chyba najgorsza głupota, jaką mogli zrobić. No bo to, Matko Boska, takie zwierzęta to potrzebują naprawdę potężnej przestrzeni. Więc raczej akurat te gatunki mogli sobie odpuścić, no. Mogli sobie odpuścić. A, mamy tabliczkę. Takin, takin miszmi. Występowanie... E, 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 e. O, z Tybetu. Tybet, Indie, północna Birma. No patrzcie. To nie wiedziałem o takim czymś. Patrz. Narażony na zagrożenie. No kurde. Takin miszmi.